Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Witam się z Wami bardzo serdecznie z pleneru. Jak widzicie, jestem w pięknych okolicznościach przyrody, ale muszę się z Wami podzielić doświadczeniem, czymś, co Bóg mi wczoraj objawił, wyjaśnił. Mianowicie chodzi mi o wersety, które są napisane w Ewangelii Jana, rozdziale 19 i wersety 10, 11. Pokrótce, żeby dać kontekst całego wydarzenia, gdy Jezus Chrystus zostaje postawiony przed Piłatem, oskarżony przez Żydów, ten zadaje mu różne pytania, a Chrystus nie odpowiada. I w pewnym momencie Piłat pyta się: mi nie odpowiadasz? Czy nie wiesz, że mam moc ciebie uwolnić albo stracić? Chrystus odpowiada: gdyby nie było ci to dane z góry, nie miałbyś władzy nade mną. Mniej więcej takie słowa odpowiada Chrystus. I czy nie zastanawialiście się nigdy nad tymi wersetami? Ja bardzo, może nie często, ale wiele razy zastanawiałem się nad tym, jak te wersety rozumieć, o co chodzi. W kontekście obecnych wydarzeń i całej niesprawiedliwości świata, na pewno nieraz zastanawialiście się, jak można te wersety zrozumieć. Czy Bóg daje władzę ludziom, którzy postępują źle? Bo jeżeli cała władza pochodzi od Boga, jeżeli to Bóg ustanawia przywódców, królów, wszystkich, jakąkolwiek władzę i wszystko od Niego pochodzi, a tak Chrystus mówi do Piłata, że ta władza została ci dana z góry, czyli Bóg ciebie ustanowił, abyś był Piłatem, to jak pogodzić to z miłosiernym, dobrym Bogiem, który chce, aby ten świat wyglądał dobrze? Jak to zrozumieć? Tutaj głównym zarzutem przede wszystkim ateistów, ale nawet i wierzących jest to, jak może miłosierny, dobry Bóg pozwalać, aby do władzy dochodzili tacy ludzie jak Hitler, Stalin, Mussolini czy inni tego typu podobni dyktatorzy. Skoro władza pochodzi od Boga, to czy Bóg wybiera do władzy właśnie takich sadystów, aby nas gnębili?
No jak to zrozumieć? Jak to pogodzić? Czy nie przychodziły wam kiedyś takie myśli? Jak to zrozumieć? Ja nie mogłem tego zrozumieć. A przecież i w listach czytamy w Nowym Przymierzu, że władza pochodzi od Boga, że mamy być poddani władzy, królom, panom. Mamy się im nie sprzeciwiać. To jak to pogodzić właśnie z obrazem Boga, który chce, aby było dobrze, a jednak ustanawia naszymi zwierzchnikami takich okrutnych ludzi, którzy źle czynią. I muszę wam powiedzieć, że wyjaśnienie tego wersetu przyszło wczoraj. Nie chciało mi się spać i pomyślałem, włączę sobie film. Mam dwa filmy zaległe do obejrzenia, a za niecałe 2 miesiące kończy mi się umowa na kanały satelitarne i nie będę już jej przedłużał. Więc pomyślałem sobie, obejrzę sobie film. I ten film był objawieniem. To film fantastyczny, ale takiego przekazu, takiej mocy nie widziałem dawno w żadnym filmie. Film nosi tytuł Wonder Woman 1984. I oglądając ten film, zwłaszcza końcówkę tego filmu, zrozumiałem, o co chodzi w tych wersetach. Co znaczy, że cała władza pochodzi od Boga i jak pogodzić właśnie tego miłosiernego Boga z tymi dyktatorami, którzy źle czynią, nie postępują, tak jakbyś nam się wydawało, że powinni postępować. Jak to pogodzić, zrozumiałem wczoraj. Muszę wam powiedzieć, że film Ostatnia godzina wstrząsnęła mną niesamowicie. W ogóle cały przekaz filmu jest niesamowity. Chociaż to jest film taki fantastyczny, to w większości jego przekaz opiera się na miłości, na dokonywaniu wyborów, na tym, co może zrobić człowiek, który ma władzę, czy może pójść dobrą drogą, czy może pójść złą drogą. I okazuje się, że to wszystko zależy od człowieka. Zaraz do tego dojdę i wyjaśnię dokładnie, co mi Bóg objawił. Ale chciałbym powiedzieć, że polecam bardzo serdecznie każdemu, aby ten film obejrzał. Pod kątem właśnie takim biblijnym, pod kątem odpowiedzi na to pytanie. Muszę powiedzieć, że w swoim życiu od nawrócenia wysłuchałem chyba setki wykładów, kazań różnych. Obejrzałem trochę filmów na temat wiary. Niektóre mnie wzruszyły mniej, niektóre więcej, ale ten film wzruszył mnie niesamowicie.
Muszę powiedzieć, że w pewnym momencie naprawdę płynęły mi łzy ciurkiem i byłem poruszony do głębi, bo zrozumiałem to, czego nie rozumiałem. I zrozumiałem bardzo ważną rzecz, do której właśnie chcę się w tym dzisiejszym nagraniu odnieść. Drugi film, który wywarł na mnie dużo większe wrażenie, ale wtedy ryczałem naprawdę jak bóbr, <laughs> to był film Mela Gibsona Pasja. Zapewne każdy o niej słyszał. Jest tam pokazana męka Chrystusa. I to było jeszcze przed moim nawróceniem, z tego co pamiętam. Dawno, dawno temu, bo pewnie koło 20 lat. Mniej więcej, nie pamiętam dokładnie. Ale było to dawno temu i wtedy tamten pół filmu pamiętam, że przepłakałem, oglądałem go samemu w domu. I ten chyba wywarł tak na mnie duże wrażenie. Chyba żaden wykład, żadne kazanie, żadnego pastora aż tak dużego wrażenia na mnie nie wywarło, jak ten film. Fantastyczny by się wydawało, tak? Co on może przekazać? A jednak przekazał i przekazuje tyle ważnych rzeczy, tyle ogromu ważnych rzeczy, które są zapisane w Biblii i daje nam tyle odpowiedzi na całe to zło i nienawiść, która w tym świecie jest. Bo jak ją zrozumieć? Jak to pogodzić? Władza pochodzi od Boga. No i co? Teraz ta władza w tym okresie, dajmy na to, w którym żyjemy, pozwala na to, co się dzieje? Gnębią ludzi, prześladują ludzi, każą im się, wiecie, szczypać na coś, co jest bardzo złe. Ta władza pochodzi od Boga? I wiele ludzi tego nie rozumie. I można nie rozumieć i czekać, aż Bóg ci odpowie, ale wiele ludzi się burzy się, oburza się przeciw Bogu. Jak to? Bóg do tego pozwala. Jeżeli rzeczywiście Bóg istnieje, to nie powinien do tego dopuścić. Jak to jest? No właśnie. Tak jak mówi Pismo. Władza pochodzi od Boga. To Bóg ustanawia królów, prezydentów, ich zwierzchników, ale każdy z tych ludzi ma wybór. Mając tą władzę od Boga, mając pieniądze, szacunek, on może dokonać dwóch wyborów. Może czynić dobrze albo źle. I dokładnie to w tym filmie jest pokazane. Jeden główny bohater, nie będę zdradzał całych wątków, bo może obejrzycie, ale jeden główny bohater, źle powiedziałem, główny bohater tego filmu jest dobrą postacią, która dąży do pokoju, która broni ludzi.
która chce, żeby działo się dobrze, mówiąc ogólnie. Ale druga postać główna tego filmu, gdy tylko zdobywa władzę, zaczyna czynić wszystko, co najgorsze. Dla siebie. Dla siebie. Najpierw zdobywa pieniądze. I jego firma, która podupada, nagle staje się ten człowiek bardzo bogaty. Jednym z najbogatszych ludzi w swoim kraju. Ale to mu za mało jest. Chce więcej władzy. Dąży do różnych, jakby to powiedzieć, układów, też politycznych, które źle się kończą. Zaczyna się źle dziać na świecie. Ale on chce więcej. Ma za mało władzy. Więc w końcu spotyka się z prezydentem. I on staje się prezydentem. Nie opowiadam całego wątku, żeby nie zdradzić tych wszystkiego. Ale do tego dochodzi. Gdy jest już prezydentem, jest mu jeszcze mało. Chce więcej władzy. Chce zawładnąć całym światem jak szatan. I zobaczcie, dokładnie tak jest w życiu. Bóg daje władzę komuś. Daje mu pieniądze, władzę i ten człowiek może zrobić dwie rzeczy. Tak jak powiedziałem. Może to wykorzystać w dobry sposób. Może dbać o swój kraj, o swoich ludzi. Może sprawić, żeby gospodarka kraju rozkwitła. Może pobudować drogi, może obniżyć podatki. Może znieść jarzmo z ludzi. Może czynić wszystko, co dobre, mając Boga w sercu, nie będąc pysznym, wyniosłym i nie chcąc wszystkiego dla siebie, ale chce dawać, może dawać ludziom. Bez względu na wszystko, bo kłopoty zawsze będą i będą się pojawiali źli ludzie, ale może tak zaufać Bogu i uwierzyć w to dobro, że będzie się tego trzymał z całego serca, a wtedy Bóg będzie mu błogosławił. Dawid, główna postać, która jest podawana za przykład najwierniejszego Bogu. Chociaż nieraz źle postępował, to zawsze był z całego serca Bogu wierny. I Biblia mówi, że on jest pochodnią przed Bogiem, jest najważniejszy. Bo ufał Bogu, nie bał się wszystkich złych ludzi, których miał wokoło, ale ufał Bogu.
I tak mogą postępować również prezydenci naszego kraju. No tak można prezydent naszego kraju postąpić, premier. Nie wiem. <laughs> Osoba, która jest bardzo znienawidzona przez ostatnie miesiące, czy nawet lata. Wiecie, kto mam na myśli? Kaczyński, tak? Oni mogą tą władzę wykorzystać w dobry sposób albo w zły. Drugi król może dostać się do władzy i powiedzieć: tak, jestem teraz przy władzy, super. Jestem teraz radnym, więc mam władzę, mogę rządzić ludźmi, mogę robić, co mi się podoba. Potem będzie chciał być premierem na przykład, a potem, przepraszam, komary, prezydentem. I będzie chciał jak najwięcej dla siebie, pieniędzy, władzy. Nie będzie patrzył na lud, będzie miał w nosie, co lud myśli, co mówi, stanie się totalnym dyktatorem, aby było wszystko dla niego. I taka jest odpowiedź na to pytanie, dlaczego jest tyle zła na świecie? Wolna wola. Wolna wola. To jest odpowiedź, dlaczego jest tyle zła i dlaczego Bóg, można powiedzieć, nie reaguje jakoś szczególnie na to zło. Dlatego, że każdy dostaje wolną wolę. Dostaje władzę, taki prezydent, i ma wolną wolę. Bóg nie może zrobić z ludzi robotów i powiedzieć: ja ci daję władzę, ale ty będziesz postępował tak, jak ja chcę. Będziesz wykonywał moje polecenia, ja cię tak zaprogramuję i tak będzie. Nie. Jak czytamy całą Biblię, to jak Bóg dawał władzę poszczególnym królom, to oni zawsze dokonywali wyboru. Jedni byli dobrzy, drudzy byli źli. Jedni byli okrutni, a drudzy postępowali dobrze albo w miarę dobrze. Takim, jak ja powiedziałem, najlepszym przykładem jest Dawid, ale takim królem, który źle postępował, bardzo źle, był Manases. Był okropnym, okropnym, wstrętnym królem, który źle postępował. Ale koniec końców nawrócił się. I wszystko to, co złe zrobił na początku, zniszczył. I zaufał Bogu, zaczął postępować tak, jak Bóg chce. Zniszczył wszystkie pomniki, kulty, wszystkich pogańskich bogów i tak dalej. Czyli mógł się nawrócić. Dokonał wyboru, zmiany swojego życia. Nawrócił się do Boga. I ludzie, mając ten wybór, muszą dokonywać wyborów. Dlatego jest tyle zła, bo nie wybierają Boga, wybierają swoje widzimisię. Jak wiecie, że ogólnie to ludzie wybierają źle. Mając władzę, pieniądze, chcą, żeby wszystko było dla nich, budują dla siebie. Kolejne domy, kolejne samochody.
A mogliby pomagać ludziom. Mogliby część tych pieniędzy lub dużą część tych pieniędzy przeznaczyć właśnie na pomoc ludzi. Gdyby wszyscy ludzie bogaci, albo większość z nich, nie brała tylko dla siebie, ale dawałaby tych część pieniędzy na budowanie czegoś dobrego, to świat by wyglądał zupełnie inaczej. Ale wygląda jak wygląda, bo ludzie nie chcą przyjść do Boga, bo korzystając ze swojej władzy wykorzystują ją w zły sposób. Takim przykładem też był Salomon, prawda? Który dostał od Boga władzę, a potem wykorzystał ją w zły sposób. Zgubiło go jego serce. Na początku prosił Boga, aby dał mu mądrość, aby umiał zarządzać tym królestwem, które zostało po Dawidzie, aby dobrze postępował. I Bóg mu dał to, a nadto, ponieważ dobrze prosił, a nie o bogactwo i inne rzeczy dla siebie, tylko prosił z serca, to Bóg dał mu plus gratis bogactwa. Był najmądrzejszym królem na świecie i najbogatszym. I co zrobił z tym bogactwem i tymi pieniędzmi? W końcu zapomniał o Bogu. Czy dziś nie jest podobnie? Dlatego nie ma co się dziwić, że ten świat wygląda jak wygląda. Bóg daje władzę, tak jak Salomonowi. Daje pieniądze, możliwości. Co my z tym zrobimy, zależy od każdego z nas. Od ciebie, ode mnie, od każdego, kto ma trochę władzy. Czy na przykład twój szef będzie traktował dobrze ludzi, będzie starał się z nimi dobrze żyć, będzie starał się, żeby w pracy była dobra atmosfera, aby budować jedność w pracy i żeby ludzie czuli się dobrze i żeby firma się rozrastała, czy będzie okrutnym, złym pracodawcą, który będzie obrażał ludzi, wyzywał, który będzie nadawał coraz większe ciężary, coraz więcej godzin, a coraz mniej będzie płacił albo w ogóle nie będzie płacił. To samo się dotyczy pastorów, czy będą wykonywali swoją pracę dla Boga uczciwie, prawdziwie, czy będą tylko traktowali to jak pracę bądź zarobek, dziesięcinę. Trzeba brać tak. Również to samo się dotyczy właśnie prezydenta, królów. Czy będą chcieli budować dla ludzi, czy będą chcieli budować dla siebie i rosnąć w chwałę, ale tą chwałę dla siebie, nie dla ludzi.
I na ogół, jak widzicie, ludzie źle postępują. Mają ciągle mało i mało i mało i mało. I to niestety jest w każdym z nas. W każdym z nas jest to mało. Zdałem sobie o tym sprawę dopiero praktycznie też kilka dni temu. Taki przykład Wam podam, jak do tego doszedłem. I zwróćcie też uwagę na siebie, zobaczcie na siebie, czy też tak nie jest. Byłem na grzybach i miałem już tych grzybów dość dużo. I tak naprawdę mógłbym już iść do domu. Ale mówię, jeszcze bym chciał tu zobaczyć, jeszcze tu, jeszcze tam, jeszcze tam. Jeszcze mi mało. Chociaż mam już pół kosza, ale jeszcze mi mało. Chcę jeszcze więcej. Prosta sprawa. A ci, którzy mają władzę, też chcą jeszcze więcej. Dlatego każdy z nas potrzebuje pokory i zrozumienia tego, że jeżeli mamy czegoś dużo, to powinniśmy się tym dzielić i dawać innym. Żeby to dużo nas nie zgubiło, żeby to dużo nie sprawiło, że my zapomnimy o Bogu, o tym, co najważniejsze, a popadniemy w pychę, samozadowolenie, egoizm i to będzie czymś złym. Taki przykład. Ostatnio słuchałem krótkiego wykładu na temat wykładu, takiego filmu dokumentalnego na temat Hitlera i tam padły bardzo ciekawe słowa. I myślę, że one były prawdziwe, bo są nagrania z tych wydarzeń. I prowadzący mówił, że Hitler tak naprawdę był całkiem dobrym człowiekiem. Ale poczekajcie, nie burzcie się. <laughs> Jak dobrym człowiekiem? Dobrym człowiekiem, który tyle złego wyrządził, tyle ludzi zabił? Zaraz wyjaśnię. Ale są filmy, na których widać, jak Hitler bawi się z jakimś tam psem, bawi się z dziećmi swoich przyjaciół, znajomych, najbliższych. Jest uśmiechnięty, radosny, nie krzyczy, nie wydziera się, zachowuje się normalnie. Jak normalny człowiek. Był dobrym człowiekiem. Dla swoich. I on chciał dla swoich, dla swojego kraju, chciał dobrze. Chciał, żeby jego kraj był najlepszy, najważniejszy, żeby był potęgą, żeby się z nim wszyscy liczyli. On chciał dobrze, on nie chciał źle dla swojego kraju. Ale jak wykorzystał tą władzę?
Jak powiedziałem wcześniej, mógł budować na pokoju, dobre relacje z państwami, rozbudowa gospodarki, dbanie o zwykłych obywateli, ale on na swój ludzki sposób chciał dobrze. I jemu się wydawało, że on robi dobrze. On myślał, pewnie wierzył w to święcie, że robi dobrze dla swojego kraju. Wielka Germania. A taki przykład teraz wam podam, bo ostatnie tam kilka lat, 2, 3, tak dużo było w internecie o ludziach, którzy mówią Wielka Lechia, o, Wielka Lechia, tak. Lechia, chwała dla Lechii, Wielka Lechia, tylko Lechia, jestem Lechitą, tak? Czy tam jeszcze drugie słowo padało, już nie pamiętam. I pomyślcie, co by zrobili ci ludzie, którzy tak głoszą, że Wielka Lechia i tak dalej. Gdyby im dał taką władzę, jak miał Hitler, co oni by zrobili? No, zrobiliby dokładnie to samo, co Hitler. Chcieliby zrobić dokładnie to samo dla Wielkiej Lechii, czyli dla Polski, tak? Na pewno zrobiliby to samo, doprowadzili do różnych wojen, intryg, aby tylko nasz kraj był najważniejszy, liczył się na arenie całego świata, a wszystkich innych najlepiej byłoby wybić, podporządkować sobie, bo Wielka Lechia. Dlatego, kto ma władzę, powinien pamiętać o Bogu. I kiedy Bóg ustanawiał pierwszego króla Izraela, a Izrael wtedy usilnie chciał, żeby tak było, to Bóg powiedział, że król ma mieć Torę. On ma ją czytać, aby umiał postępować z ludem. Kto dzisiaj czyta Biblię? Który król, prezydent czyta dzisiaj Biblię? I postępuje według niej jeszcze? Chyba żaden, bo nie widać to po czynach. Dlatego to, że ktoś chce dobrze dla kogoś, nie znaczy, że to będzie dla tego kogoś, czy dla danego kraju, ludzi dobre, jeżeli on nie ma poznania w sercu, co to jest dobre. A Biblia mówi o tym, co jest dobre. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Wszelka władza pochodzi od Boga. Ale każdy człowiek ma wolną wolę. I co z tą wolną wolą zrobi człowiek, zależy tylko i wyłącznie od niego. Tak to, moi drodzy, wygląda niestety.
I chciałem się z Wami właśnie podzielić taką refleksją, przemyśleniami, które Bóg mi położył na sercu. Myślę, że są one ważne, zwłaszcza teraz, w tym czasie, który się dzieje, aby zrozumieć to, dlaczego jest, jak jest. I najlepszym sposobem, aby od tego wszystkiego się odciąć, jest właśnie położenie całej wiary i nadziei w Bogu. Tak po prostu. Uwierzenie Bogu, tak jak Bóg powiedział, stańcie się jak dzieci. Po prostu zacznijcie postępować dobrze i uwierzcie, że jeżeli będziecie wierni Bogu, to Bóg was poprowadzi, przeprowadzi. Nieważne, co by się działo. Ale połóżcie nadzieję w Bogu. Skoro cała władza pochodzi od Boga, to Bóg czasami może na tą władzę też podziałać. Nawet jeżeli ta władza źle postępuje. I wiemy, że takie historie w Biblii też bywały, że Bóg posługiwał się innymi ludźmi, którzy są u władzy, aby wykonać swój sąd na tych, którzy grzeszyli. Więc moi drodzy, miłujmy się wzajemnie, dążmy ku dobremu i pokładajmy ufność, nadzieję w Bogu, tak jak pokładał ją Dawid, aby to Bóg był naszym przewodnikiem każdego dnia i żebyśmy my nie bali się niczego. Bo kiedy będziemy ufali Bogu, postępowali dobrze, to będzie w nas radość i nie będzie nas bojaźni. Ani przed ludźmi, co powiedzą, ani przed wydarzeniami świata. I pamiętajmy o tym, co jest też bardzo ważną rzeczą, że to życie się tu nie kończy. My się może boimy śmierci, ale tak naprawdę Biblia mówi, że śmierć to jest przejście z tego świata na tamten. To znaczy, wiadomo, że najpierw śpimy i czekamy na sąd ostateczny, ale tak czy inaczej potem zobaczymy Boga i nasze życie tutaj na świecie będzie, albo inaczej, jest wyborem, gdzie chcemy być. Więc jeżeli chcemy być z Bogiem w tym doskonałym świecie, to postępujmy tak, jak Bóg chce. I niech to właśnie Biblia, niech przykazania, a raczej nauki, to są nauki Boże, ku zbudowaniu, ku temu, by nam się dobrze działo. Bóg nie dał głupich, bezsensownych nauk, tylko dał te nauki, te przykazania dla naszego dobra. Więc szanujmy je, korzystajmy z nich i módlmy się do Boga, aby zmieniał serca nasze i módlmy się też o przywódców, aby Bóg zmieniał ich serca.
I myślę, że tym zakończę. Przemyślcie sobie ten temat. Mam nadzieję, że tak jak mi pomógł wyjaśnić tę kwestię, tak i Wam pomoże zrozumieć trudne czasy, w których żyjemy i przejść przez nie razem z Bogiem. Błogosławię Wam wszystkim. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.